Trwa faza finałowa 9. ogólnopolskiego turnieju Kuba Cup. Jest z nami kolejny gość, tym razem olimpijczyk z Barcelony, obecny trener GKS-u Katowice Jerzy Brzęczek.
Witam bardzo serdecznie.
Jesteśmy w miejscu, gdzie też stawiałeś pierwsze kroki w szkole. Miło chyba teraz się spogląda. Jest to już 9. edycja, przyjeżdżają drużyny z całej Polski co roku. Turniej stał się bardzo prestiżowy.
No oczywiście, bardzo dla nas to jest radosna zawsze chwila, kiedy widzimy młodych adeptów piłki nożnej, którzy przyjeżdżają z całej Polski, z różnych klubów, mogą rywalizować i na pewno służy to również temu, żeby podwyższali swoje umiejętności w tej bezpośredniej konkurencji, jak również no jest to z jednej strony również czas jakiegoś pokazania się, zobaczenia zawodników, którzy mają jakiś talent, bo tego typu turnieje na pewno również to mogą być początkiem drogi dla wielu młodych chłopaków do tego, żeby grać piłkę zawodową.
Tu zaczęła się droga właśnie Kuby Błaszczykowskiego, który na tej sali trenował. Później grał w czwartoligowym Stradomiu. Spodziewałeś się, że kariera będzie przebiegać w tak bardzo szybkim tempie?
Znaczy się na pewno było to trudne do przewidzenia, że to tempo tak dynamicznie będzie się rozwijać, ale na pewno Kuba miał bardzo duży potencjał, miał charakter, niesamowitą ambicje i to na pewno go prowadziło do tego, że za wszelką cenę chciał pokazać, że ma duże umiejętności i chciał zrobić karierę. Na pewno mu się to udało, tak więc to jest również, myślę, wskazówka dla wielu młodych chłopaków, którzy mają talent, ale muszą sobie zdawać sprawę z tego, że talent to jest jedna rzecz, ale praca, zaangażowanie, wiele wyrzeczeń i determinacja do tego, żeby trenować, powiększać swoje umiejętności, żeby móc zaistnieć w piłce tej dorosłej, zawodowej.
Obecnie jesteś trenerem GKS Katowice, po odejściu z Rakowa objąłeś Lechię Gdańsk. Chyba nie tak wyobrażałeś sobie pracę trenerską w Lechii. Sam oczekiwałeś czegoś więcej, mimo że drużyna była dosyć mocna, to wyniki średnie.
Ja tak nie uważam, ponieważ przychodząc do Lechii Gdańsk mieliśmy na 14 miejscu, zakończyliśmy sezon na 5. miejscu. Byliśmy bardzo blisko europejskich pucharów, później na pewno nie zaczęliśmy tej następnej rundy, następnego sezonu tak jak tego oczekiwaliśmy. Pierwsze dwa mecze przegraliśmy, ale później 5 następnych spotkań nie odnieśliśmy żadnej porażki. Myślę, że również ten okres przygotowawczy, to okienko transferowe, również wiele sparingów powodowało to, że nie do końca mogliśmy wszystko zrealizować to, co chcieliśmy. A jak życie pokazało, następnych, którzy przyszli, zbyt wiele więcej nie zdobyli. Tak więc myślę, że gdybyśmy zostali do końca tej rundy, śmiem twierdzić, że mielibyśmy więcej punktów zdecydowanie niż to na dzień dzisiejszy ma Lechia, ale to było doświadczenie.
Bardzo dla mnie ważne. Teraz inne wyzwania, tak więc na tym się przede wszystkim koncentruję.
Patrząc teraz na chłodno po kilku miesiącach, spodziewałeś się, że coś więcej w Rakowie osiągniesz, czy jesteś zadowolony z tego, co osiągnąłeś, w jakim położeniu zostawiłeś zespół? Jak wspominasz ten okres pracy w Rakowie bardzo długi?
Ja myślę, że ja osobiście bardzo pozytywnie. Patrząc przez pryzmat tego, jaka to była sytuacja, z czym zaczynaliśmy. Co roku mieliśmy walczyć jak gdyby o awans, ale każdy sobie zdawał sprawę, że na pewno nie mieliśmy takich możliwości, jeżeli chodzi finansowych, jak również umiejętności piłkarskich. No, teraz drużyna Rakowa jest to zupełnie inna drużyna, inni zawodnicy, którzy przychodzą z ekstraklasy, zupełnie inne pieniądze wchodzą w grę, tak więc myślę, że z perspektywy czasu dla mnie osobiście zrobiliśmy niesamowitą robotę i na pewno graliśmy ponad to, jaki mieliśmy potencjał. Pomimo tego, że może niektórzy mają inne zdanie, ale myślę, że w tamtym okresie czasu, tak jak się prezentowaliśmy, jestem z tego bardzo zadowolony, patrząc przez pryzmat tych zawodników, jakich wtedy mieliśmy do dyspozycji.
Dosłownie ostatnie pytanie, tuż przed świętami bardzo piłkarski tydzień, wiele atrakcji w naszym regionie. Jest to także okres wspomnień dwóch trenerów. Jutro mamy memoriał Zbigniewa Dobosza, w środę niedaleko Truskolas, tutaj w Pankach, memoriał Darka Dobosza. Jak wspominasz tych dwóch ludzi?
Oczywiście to niesamowite postacie, jeżeli chodzi o piłkę, nie tylko częstochowską, ale ogólnopolską. Jeżeli chodzi o trenera Zbigniewa Dobosza, jest to człowiek, któremu dużo zawdzięczam, u którego praktycznie zaczynałem grę, trening na takim profesjonalnym poziomie, tak więc osoba, która wychowała wielu zawodników i na pewno jego odejście dla wszystkich nas, dla tego światka sportowego, piłkarskiego dosyć niespodziewanie i na pewno wielka strata. Ale to pokazuje, jakie jest nasze życie, że pewnych rzeczy po prostu nie damy rady przewidzieć, przeskoczyć, ale na pewno trener Dobosz miał niesamowity wpływ na kariery wielu zawodników, jak również na rozwój częstochowskiej piłki nożnej.
Jak spędzisz okres świąteczno-noworoczny?
Okres świąteczno-noworoczny spędzimy z rodziną w Truskolasach, tak więc jest to taki okres, gdzie zawsze miło jest usiąść, zasiąść przy tym wigilijnym stole z najbliższymi, powspominać, pożartować, również podziękować za to, co przeżyliśmy, przygotowywać się do następnego <laughs> ciężkiego, ciężkiego roku, jak co roku można powiedzieć, tak więc są to na pewno chyba dla każdych Polaków, dla nas w szczególności najpiękniejszy okres, kiedy można usiąść, zasiąść przy tym wigilijnym stole z całą rodziną.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.